Nie ma rozwoju bez inwestowania, a nie ma inwestowania bez odpowiedniego kapitału. Elbląg ma nowy sposób na nowoczesne i bezpieczne zdobycie pieniędzy. Zadebiutował na giełdzie.
Staramy się być nowoczesnym miastem również w obszarze pozyskiwania finansowania inwestycji. Obligacje dla miasta są na pewno lepszym instrumentem aniżeli zwykły kredyt bankowy, dlatego że są instrumentem elastycznym, pozwalającym na wynegocjowanie lepszych warunków.
Giełdowy debiut Elbląga to emisja obligacji o wartości 107 milionów złotych. Pierwszym nabywcą był prezydent Grzegorz Nowaczyk. W jego ślady może pójść każdy, wystarczy mieć tylko rachunek maklerski. Nominały obligacji to 100 i 1000 złotych.
Super pomysł, dlatego że upubliczniamy ciekawe papiery, papiery o dobrym ryzyku dla inwestora. Chyba jest taki krok naprzód. Na rynku brakuje papierów innych niż papiery korporacyjne. Tych papierów miast, gmin jest ciągle mało, a to w tej chwili wydaje mi się jest dość ciekawa alternatywa dla inwestycji czy depozytów bankowych.
Za pieniądze z emisji obligacji Elbląg sfinansuje ważne inwestycje, m.in. remont dróg wojewódzkich 503 i 504, zabezpieczenie przeciwpowodziowe Zatorza, budowę orlików i termomodernizację szkół. Ale emisja obligacji na giełdzie to nie tylko sposób na zdobycie bezpiecznej pożyczki, to także idealna promocja dla miasta.
Duży sukces naszego miasta, że pojawiamy się na rynku finansowym szerokim, gdzie możemy zaprezentować swoje atuty, pokazać, co mamy dobrego jako miasto, ale co ważniejsze, dzięki publicznej emisji stajemy się bardziej wiarygodni dla potencjalnych inwestorów.
Elbląg jest 12. miastem, które wyemitowało obligacje na rynku papierów wartościowych Catalyst, pierwszym, które skorzystało ze specjalnej 30% obniżki opłat. Elbląg to miasto nie tylko nowoczesne, ale też kulturalne. Jednym z ciekawszych miejsc, w których można spotkać się z kulturą i ludźmi, którzy ją tworzą, jest Galeria L. Wszystko zaczęło się 50 lat temu od ludzi z pasją, z Gerardem Kwiatkowskim na czele. Jej jubileusz jest firmowany znakiem 50+.
Galeria ma 50 lat, co już jest jakimś zdobytym doświadczeniem, przeszła już wiele, natomiast ten plus oznacza właśnie tą przyszłość, którą galeria ma przed sobą, w której na pewno bardzo wiele się będzie działo.
Elbląska Galeria to miejsce niezwykłe. Tu średniowieczne mury kościoła stykają się ze współczesnością. To miejsce, które wzrusza, bawi, edukuje i zmusza do refleksji. Spotykają się tu ze sobą kolor, forma i dźwięk. Galeria L po prostu zachwyca.
Cały czas dominowała tutaj sztuka współczesna. Starano się właśnie podążać za nowymi kierunkami w sztuce, nowościami. Wielokrotnie galeria była miejscem, w którym działy się rzeczy jedyne w Polsce i pierwsze w Polsce.
Galeria L swoje 50. urodziny świętuje cały rok podczas wszystkich wystaw, koncertów czy happeningów. Jeśli ktoś chce poświętować szczególnie, to warto tu zajrzeć podczas Dnia Otwartego 29 lipca. Będzie można zobaczyć wyjątkową wystawę zdjęć Miasto, Forma, Człowiek. Elbląska Orkiestra Kameralna jest jeszcze może nie tak dojrzała jak 50-letnia Galeria L, ale jak na swoje 5 lat radzi sobie znakomicie. Gra z najwybitniejszymi muzykami z Polski i zagranicy, ma na swoim koncie pierwszą płytę, bilety na koncerty sprzedają się błyskawicznie, a na sali zawsze jest komplet widzów. Orkiestra oczarowała już nie tylko Elblążan, ale także widzów z innych miast oraz występujących z nią artystów.
Warto zobaczyć, w jaki sposób młodzi ludzie, którzy tworzą Elbląską Orkiestrę Kameralną, angażują się w to, co robią. Staramy się grać różne rzeczy, od muzyki rozrywkowej, poezji śpiewanej, czasami jazzu, aż po arcytrudne dzieła literatury przeznaczonej właśnie na skład orkiestry kameralnej.
Mimo trwających wakacji Elbląska Orkiestra ciężko pracuje. Zagrała już kilka ważnych koncertów, przed nią kolejne.
A najbliższe koncerty to w ramach festiwalu Jazz Blanc. Wystąpimy z Kubą Badachem i jego zespołem w znanym projekcie piosenki Andrzeja Zauchy.
Sierpień też zapowiada się pracowicie. Elbląscy muzycy zagrają ze Stefanem Mellerem.
On napisał taką, myślę, fantastyczną książkę Moja klasyczna paranoja, zrobił adaptację, prowadzi ten koncert, gra na kilku instrumentach i udowadnia wszystkim, że można kochać muzykę klasyczną.
Czyli to, co udowadnia też Elbląska Orkiestra Kameralna. Wkrótce zaprosi na swoje piąte urodziny, a warto dodać, że na tę okazję dostanie utwór napisany dla niej specjalnie przez wybitnego dyrygenta i kompozytora Jerzego Maksymiuka.